O, siemaneczko, to wy widzowie. <clears throat> Przepraszam, że mnie znowu długo nie było, ale po prostu nie miałem czasu dzisiaj, no, wczoraj nagrywać film, nie miałem czasu nagrywać, kiedy nagrywać. Patrzcie, widzowie, wiecie, na pewno zapytacie się, skąd mam Antonowa dwieście, A dwieście dwadzieścia pięć. O, o tu jest mój symulator. No i symulator Flying dwa tysiące siedemnaście Free, coś tam, coś tam. Dobra, dziś w nami jest Vito. Znaczy nie ma go. To my sami. Jesteśmy na takim fajnym lotnisku Los Angeles. Naprawdę. W tej grze. Dobra. Także zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, jeśli tego nie zrobiliście. Jeśli nie postawiliście łapki w górę oraz subskrypcji i dzwoneczkę, to możecie to zrobić teraz.
Heathrow Tower, Nippon nine two one, seven mile final, point seven four seven, taxi two hundred.
A ja wam pokażę, jak wygląda Antonow An dwieście dwadzieścia pięć. Ma dwa, trzy, sześć silników. Oczywiście. Tym razem, tym razem użyłem Lucky Patchera do, do zakupu w tej aplikacji, w tej grze.
Qatar eight two five, climb to flight level two nine zero.
Patrz, patrz, piękny Antonow. Jak się nagrywa? Nagrywa się, mamy jedną minutę. trzydzieści dziewięć sekund. Może trochę ściszę. Jeśli słyszeli mnie. Dobra, proszę pa-, proszę, dobra, proszę państwa, drodzy widzowie. Jak tu się odwróci, jak tu się odwrócicie, to zobaczycie dym w silniku. Pięknie po prostu. A w kokpicie są wiatraczki. Nie wiem po co Antonowie są wiatraczki w kokpicie. Ale chyba wiem, żeby się ochłodzić. A tam jest kabina pasażerska czy coś w tym stylu. Dobra, proszę państwa, teraz będziemy lądować Antonowem. Oczywiście mogę wam powiedzieć, że klapy usztywniają, że klapy nie tylko pomagają, nie tylko ułatwiają lądowanie, ale też zwiększają siłę nośną, przez co możemy startować na większych pręd-, na większych prędkościach. No to po, pozycja to dwadzieścia. Pomaga, dobra. Giary. Teraz lądujemy. Nie.
<laughs> Czemu ja pikuję, nie no. Patrzcie, ja pikuję. Drodzy widzowie, jesteśmy, patrzcie, tak wysoko jesteśmy. <laughs> Że co? W tym odcinku mnie grypki nie ma. <laughs> Nie spoko.
One thousand.
O, o, o!
And departure Speedbird uh, two two three, uh,
Czemu ja ustawiam na rewers? Zapominam, jak się ustawia te skróty. Już tak się takie przeciągnięcia głupie.
five hundred.
Przepraszam, że wyszedłem z gry. Nie chciałem podgłośnić. Tylko.
Speedbird nine two two, contact Maastricht on one three two decimal two. Goodbye. one three two decimal two, Speedbird nine two two, goodbye.
J T B one, when ready, descend to flight level three three zero.
Dobra, proszę Państwa. Wylądowaliśmy. Także jeszcze się z wami nie żegnam. Bo teraz przenosimy się na inny samolot. Naprawdę, użyłem Lucky Patchera do tego. To jest lepszy sposób niż pobieranie wersji modu drukowanej. No i patrzcie, nie mamy tylko Antonowa, mamy Embraery, Bengi, Boeingi, Airbusy.
Good afternoon. This is your captain speaking with just a little flight information.
A trzysta dwadzieścia sobie wezmę na przykład.
Just sit back and relax and enjoy the rest of the flight.
trzysta dwadzieścia jeden. Mamy dużo linii. Jest Emirates, jest jakaś Republika, jest Qantas.
Wykorzysta nasz super patent.
Bo ja sprawdzam czas. cztery minuty.
Three four one four four, your own navigation and direct talk.
I jesteśmy na lotnisku, nie wiem gdzie. No i trochę u mnie w tym odcinku będzie jest grypka. O, jak to szybko leci.
The one Lima Juliet, descend to three thousand feet, thirty knots.
Ui. Czołgi! Po co tu czołgi są na lotnisku? Drodzy widzowie, od kiedy... Kiedy ogarniecie, czy wy ogarniecie, że, że czołgi są na lotniskach? Wy ogarniecie, dlaczego czołgi tutaj są na lotniskach?
Speedbird seven nine six two, when ready, descend flight level one six zero, sea level twenty-five miles before Beacon.
Niektórych? No bo to nie jest lotnisko, tylko baza wojskowa.
Widzowie, przepraszam, że tak robię. Po prostu sprawdzam czas trwania nagrywania. Nie mogą trwać dłużej niż piętnaście minut.
Iberia four one four four, tower descend speed two twenty knots and descend to fifteen minutes delayed.
Będę musiał sobie konto zweryfikować. No. Dobra, wyłazimy. Nie tylko mamy Antonowy. Widzowie, weźmiemy te samoloty, które są odblokowane, jak nawet... A, ta, a tamte reszta, jak nie użyjecie Lucky Patchera, to będą płatne. Dlatego teraz wezmę
Good afternoon. This is your captain speaking with just a little flight information.
helikoptery specjalne
Just sit back and relax and enjoy the rest of the flight.
i U F O. Słuchajcie, jak brzmi U F O.
Roger, heading two four zero, we descend flight level seven zero.
Jest na wodzie. Fuck! To wszystko przez to, że się zespełni na wodzie. Dlatego ja muszę... Tu jest dźwignia, tu jest przepustnica.
Four eight five, turn right, zero nine zero then.
Do góry!
Ready, Speedbird four eight five.
Pięknie po prostu, zmienię kurs tego U F O. Żeby nie było, że sobie stoi na wodzie. osiem minut jeszcze. Dobra, nagrywamy do dwunastu chociaż.
Good afternoon. This is your captain speaking with just a little flight information.
O, Las Vegas!
Just sit back and relax and enjoy the rest of the flight.
No i teraz... No i teraz lecimy U F O.
Roger, heading two four zero, we descend flight level seven zero.
Macie tu U F O ma krowę. Ha! Czy wy ogarniecie to?
Ghana seven five one, climb flight level two seven zero. Ghana seven five one, flight level two seven zero.
Nie wiem, czy ta krowa poszła.
Iberia four one four four, descend level nine zero. Down nine zero, Iberia four one four four.
Znowu w tym Przepraszam, że znowu wyszedłem z gry, ale tak się dzieje po prostu. Mogę nagrywarkę przesunąć. Tu na dół. Wpadamy.
And departure Speedbird uh, two two three, uh, passing thirteen hundred feet, climbing six thousand, copter three Foxtrot.
O, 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 o.
Iberia four one four four, start reducing speed to two twenty knots in ten to fifteen minutes delayed on.
Tak się drobię, widzowie. Dobra, będę się... Dobra, to było na tyle. Dobra, widzowie, to było na tyle, także do zobaczyska, ludziska.
Good afternoon. This is your captain speaking with just a little flight information.
I też przypominam, aby ustawić subskrypcję, łapkę w górę oraz dzwoneczka.
Just sit back and relax and enjoy.
Dobra, pa pa!